Dane, zbieranie danych, wykorzystywanie danych to tak naprawdę jeden z najważniejszych tematów w gastronomii w ostatnich latach. Ale powiedzmy sobie szczerze, ile realnie czasu poświęcacie na to? A prawda jest taka, że danych macie na pewno mnóstwo. Systemy P O S dają wam dane, systemy Wi-Fi niektóre zbierają dane, może do bookingów. Ale dane same w sobie, jeżeli nie wiemy, co z nimi zrobić lub nie macie narzędzi, żeby je realnie wykorzystywać, tak naprawdę sprawiają, że te dane są bezwartościowe. Budując Embargo, nauczyliśmy się, że tak naprawdę dwadzieścia procent danych daje tobie osiemdziesiąt procent sukcesu. Ale tylko jeżeli narzędzia, które masz, w prosty sposób dają ci taką możliwość. Prawda jest taka, że mając wszystkie sw-, twoje obowiązki, nie będzie czasu na to, żeby siedzieć godzinami nad takimi rzeczami. Stworzyliśmy Embargo Portal C R M po to, abyś mógł, mogła spędzić pięćdziesiąt minut miesięcznie i wykorzystać wszystkie te dane, które zbieracie, do zwiększania sprzedaży. Co więcej, Embargo zostało stworzone w taki sposób, że niezależnie od kanału sprzedaży, formy interakcji twojego klienta przez twoją kartę lojalnościową czy system zamówień, twój C R M rósł, żeby zawsze każda ta interakcja sprawiała, że masz więcej danych i więcej klientów w tej bazie danych. Jak zalogujesz się do swojego C R M, na początku po-, powiemy Ci tak naprawdę, jak wiele osób korzysta z Twojej karty lojalnościowej i jak często, ile masz cyfrowych pieczątek, ile nagród odebranych, ile z tych nagród czy pieczątek jest od wracających klientów, a ile od nowych. Ile sprzedałeś online w dowozie czy w odbiorze przez swoją kartę lojalnościową czy stronę. Wszystkie podstawowe dane, żeby dowiedzieć się, czy to w ogóle działa. Ponieważ jeżeli tam nie ma tych klientów, nie ma tej interakcji, to wszystkie te narzędzia będą tak naprawdę wartościowe. Tym bardziej pokazuje Ci to, jak duża jest wartość w tym, aby zachęcać, promować i mówić o Twojej karcie lojalnościowej. Każdy klient ląduje w Twojej bazie danych. Im więcej tych klientów, tym większa jego wartość. Możesz patrzeć na te dane zarówno w różnych przestrzeniach czasu, ale także patrząc na różne Twoje lokale, aby mieć pełen wgląd Twojego biznesu. Następnie w zakładce klienci zobaczysz już szczegółowe podsumowanie tych klientów. Wyobraź sobie, że klient wystarczy, że odbije jedną pieczątkę, czy zamówi raz, czy odbierze jedną nagrodę i już tutaj ląduje. Możesz bardzo łatwo zobaczyć, ilu klientów wraca, ilu nie wraca, jak często wracają. Na bazie danego klienta zobaczysz, kim oni są, jakie lokale z twoich lokali odwiedzają, jak często, czy zamawiają online, czy przychodzą do lokalu, czy odbierają nagrody, czy odbierają oferty. Wszystko czarno na białym. Możesz nie tylko wyeksportować te dane, ale co ważne, z Embargo dostać od razu narzędzia, by te dane wykorzystywać. Szczegółowy wgląd i prostota wykorzystania tych danych. Wierzymy, że to jest recepta na sukces. Kiedy zerkniesz na zakładkę marketing, zobaczysz sześć narzędzi do komunikacji z klientami i zwiększenia sprzedaży. Pierwsza to tak naprawdę jak twój taki WhatsApp do twoich klientów. Wysyłając taką wiadomość, nie tylko trafiacie na telefon tego klienta w formie pusha. Ta wiadomość także ląduje w skrzynce odbiorczej w aplikacji Embargo.
Nawet jeżeli ten klient wyłączy notyfikację, czy po prostu jej nie zauważy, ta wiadomość będzie czekała, podobnie jak na WhatsAppie. Teraz wyobraźcie sobie, że kiedy wypuszczacie nowe menu, czy chcecie się odezwać do klientów, którzy nie wrócili, możecie to zrobić w dwa, trzy kliknięcia. Co więcej, wysyłając taką informację, wybierając sobie dzień, czas, następnie możecie także stworzyć limitowaną ofertę. Tylko dla tych klientów, na przykład tylko dla tych, co byli dziesięć razy, albo dla tych, co nie wrócili od dwóch miesięcy, żeby zawsze przy otwarciu aplikacji przypominała im się w formie widgetu pod kartą lojalnościową. Czyli załóżmy, że chcesz zwiększyć sprzedaż w piątki na śniadanie i chcesz stworzyć ofertę kawa za pół ceny do każdego śniadania w piątek. Ta oferta może tam być widoczna każdego dnia, za każdym razem, kiedy ci klienci przychodzą w inne dni, żeby im przypomnieć o tym, że hej, kiedy przyjdziecie w piątek, coś na was czeka. Następnie po wysłaniu takiego pusha o tym, stworzeniu takiej oferty, możecie także stworzyć kampanię e-mailingową w prosty sposób, w kilka kliknięć, gdzie możesz już powiedzieć więcej o tym, o tej ofercie, pokazać zdjęcia śniadania. Nagle macie omnichannelowy system do komunikacji z klientem i zwiększania sprzedaży. Możecie także wykorzystać nasze karty podarunkowe, kody na pieczątki, czy nasze kody promocyjne. Wyobraźcie sobie, że chcielibyście nagle lokalny biurowiec zachęcić do tego, żeby promował waszą restaurację, albo chcielibyście, żeby ich pracownicy zawsze kupowali u was. Możecie stworzyć taki kod promocyjny tylko dla tej firmy, tylko dla tych pracowników, z ich logo, kolorami. Ten klient tylko wpisuje ten kod raz i odblokowuje mu się specjalna nagroda, specjalna oferta, którą może odbierać za każdym razem, kiedy jest dostępna. Jestem pewien, że takie oferty już robicie, ale macie nad nią obecnie zero kontroli. Dzięki Embargo ci klienci nie tylko dostają zniżki, przychodzą częściej. Możecie też budować i zwiększać swoją bazę danych. Czyli ten klient, nawet jeżeli wykorzysta ileś razy tą zniżkę i przestanie przychodzić, macie wciąż realną wartość, bo możecie go zachęcić, by wrócił znowu. Kiedy przestanie pracować dla tej firmy i ta nagroda, ta oferta zostanie mu odebrana, ten klient wciąż ma waszą kartę lojalnościową. Jest wciąż zachęcany do tego, by wracał, niezależnie od tego, gdzie pracuje. I co ważne, macie pełną kontrolę nad tym, kto odbiera te nagrody, te oferty, ile razy, w jakich dniach, w jakich lokalach. I możecie to widzieć czarno na białym. I Embargo to także nie tylko narzędzia marketingowe, to nie tylko wgląd waszych klientów i wasz biznes, to także bardzo szczegółowy system raportowania. Macie ponad czterdzieści live raportów i analityk po to, żebyście mogli mierzyć to, co robicie, żebyście widzieli, jak często ci klienci przychodzą, kim są, w jakich lokalach najczęściej odbierają pieczątki, czy zamawiają online. Wszystko czarno na białym, abyście wraz z rozwojem biznesu, abyście wraz z dodatkowymi osobami, które będą w waszym zespole, mogli wiedzieć jeszcze więcej. Nagle czarno na białym widzicie, czy wasi klienci przychodzą częściej, czy rzadziej, czy przychodzą raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu. Jak i kiedy kupują.
Zamieniacie waszą kartę lojalnościową, która kiedyś tak naprawdę była tylko narzędziem do rozdawania darmowych kaw czy darmowych lunchy, w najpotężniejszy system do zbierania danych, analityki i przede wszystkim wykorzystywania danych do zwiększenia sprzedaży, rentowności i przywiązania klienta. Stworzyliśmy to z myślą o takich biznesach jak twój, żebyś mógł, mogła wykorzystywać je niezależnie od wielkości twojego biznesu. Co najważniejsze, ty nie musisz wierzyć mi. Mamy setki, tysiące przykładów biznesów, które wykorzystują nasze narzędzia, by osiągać rewelacyjne rezultaty. Jeden z moich ulubionych przykładów w Polsce jest Coffee Desk w Warszawie. Sieć, znana sieć kawiarni w Warszawie Kołobrzegu, która kiedyś zazwyczaj promowała swoje warsztaty o kawie speciality poprzez social media, Facebooki, plakaty w lokalach. Przychodziło piętnaście, dwadzieścia, czasami dwadzieścia pięć osób. Kiedy postanowili zakomunikować to przez swój C R M na Embargo, przez swoją kartę lojalnościową, nagle doszło do totalnego szaleństwa. Zdjęcie, które widzicie, to zdjęcie z monitoringu z ich kawiarni na Próżnej. Zeszło się dziesiątki, setki osób, a ta akcja stała się już firmową legendą. Nagle okazało się, że za jednym, dwoma kliknięciami mogą osiągnąć więcej niż poprzez miesiące planowania kampanii marketingowych, social media, et cetera. Dzisiaj to także ty możesz robić to samo. Stworzyliśmy Embargo, żeby niezależnie od wielkości biznesu, każdy właściciel, właścicielka, menadżer, menadżerka miała narzędzia, by nie tylko zbierać dane, ale wykorzystywać je i zwiększać sprzedaż. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jak ty możesz zacząć zbierać te dane i zwiększać swoją sprzedaż dzięki Embargo, odezwij się do nas, zabukuj demo lub po prostu wypróbuj to, a my wesprzemy cię we wdrożeniu i wykorzystywaniu tych narzędzi.